Yo, yo, siemanko widzowie, z tej strony Stesiu Roblox. Dzisiaj będzie filmik z P C D z zdawania prawa jazdy. Możemy nie zdać. Mamy trzy próby. Ojeju, jeju. Oj, coś tu manem nie poszło zgodnie z planem. No i dobra. Generalnie widzowie, to jest tylko jeden filmik, tak prze... w tym tygodniu. Ostatnio ogólnie miał być filmik wczoraj, al dzisiaj albo wczoraj miał być drugi filmik z zero Obby z Jasiem, no ale niestety byłem chory, nie, mia nie miałem czasu, czasu.
Колбасер соло.
No i teraz też jestem chory, no ale nagrywam to na szybko, bo wiem, że to krótko będzie. No może przegapiłem. O, akurat się w ogóle zauważyłem, że czerwony kolor, ale teraz się skojarzyłem, że czerwony kolor się zrespił jak... O, tam, tam, tam. Ogólnie możecie mi powiedzieć, jak zdawaliście prawo jazdy, to byliście kiedyś na tym toru, na tym drugim. Bo ja byłem dzisiaj, próbowałem też zdać, ale tak jeszcze dzisiaj, teraz, wiem, późna godzina, wiecie dokładnie która? dwudziesta pierwsza sześć. No i wiecie, próbowałem już rano, tak ogólnie, ale tak teraz wpadłem. Fajnie będzie, jak nagramy z tego filmik. I pyk. Dobra, niech tam wyjedzie. Ogólnie ciekawostka, że możecie zamiast klikać E, to możecie kliknąć O. Pyk, pyk. Dobra. Egzamin praktyczny B dwadzieścia siedem. I siedzimy i czekamy. O!
Numer B dwadzieścia siedem, stanowisko czwarte.
No dzień dobry, ja bym chciał zdać prawo. Dobra.
Proszę sprawdzić działanie kierunkowskazów. Proszę przygotować pojazd do jazdy.
Bieg i światła.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Boże, jak laguje. I przez lagi możemy nie zdać. Ja mam jeszcze drugie urządzenie Xboxa. Tam podłączam sobie klawię i myszkę. I tam nie mam takich lagów. Nie wiem, czemu na laptopie aż takie mam. No po prostu jakby to były zdjęcia robione.
Ja P D. No jedź. Ja P D.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Ja. Sorry widzowie, wie, wielkie przepraszam was za lagi. No kurde!
Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Proszę wysiąść z samochodu.
Jeszcze jedna próba, już nie. Kurde! Blade, te lagi, Boże!
Proszę sprawdzić działanie świateł awaryjnych. Proszę przygotować pojazd do jazdy.
Nie wiem, czy dzisiaj...
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Dzisiaj chyba nie zdamy. Jedynie może... Na pięć, jak dzisiaj nam się nie uda, to na pięćdziesiąt subów nagram vloga. Na tym drugim urządzeniu, że będzie dobra jakość, nie będzie lagować i tam możemy zdać.
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Ogólnie taksy jest mega drogie, ja też miałem wielkie marzenie. Ten, nie? I widzowie, ja się męczyłem ostatnio z tą górką, bo ja i tak do końca robiłem ojej, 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 nie!
Zadanie zostało wykonane niepoprawnie. Proszę wysiąść z samochodu.
O nie! No nie zdaliśmy, no. Kurde. Sorry widzowie, pa!